Dzień Dziecka w kinach Helios. Od trzydziestego pierwszego maja do drugiego czerwca.
Weekend Dnia Dziecka w kinach Helios to specjalne pokazy dla dzieci w każdym wieku.
Konkursy, gry, zabawy i mnóstwo atrakcji dla najmłodszych.
Na seanse z konkursami Kino Helios zaprasza już od trzydziestego pierwszego maja, a w weekend pierwszego i drugiego czerwca czekają na Was dodatkowo atrakcje w holach kin i mnóstwo dobrej zabawy.
A jak kino, to i filmy.
W weekend Dnia Dziecka Kino Helios będzie należało do dzieci.
Na filmowy Dzień Dziecka zaprasza Helios. Szczegóły na helios kropka p l.
Przełom maja i czerwca zapowiada się w Koninie bardzo filmowo. Za sprawą OKWA to już sześćdziesiąta piąta edycja Ogólnopolskiego Konkursu Filmów Niezależnych imienia profesora Henryka Kluby. Widzowie zostaną zabrani między innymi w pasjonującą podróż po najnowszym polskim kinie offowym. Spotkają się z wybitnymi osobowościami Krzysztofem Zanussim oraz Janem Kantym Pawluśkiewiczem, zatopią się w energetycznym i radosnym art-popie Miki Urbaniak i Wiktora Dawiesa. Dodatkowo w ramach pokazów specjalnych zaprezentowane zostaną oryginalne, autorskie produkcje uznanych twórców. Koniecznie nie przegap!